Hej, witam was serdecznie, z tej strony Sogus, a w dzisiejszym materiale pogramy sobie Pteranodonem. Nie myślałem, że gra tym pterozaurem jest tak trudna i wymagająca sporej wiedzy o mechanice. Spodziewałem się sielankowego spędzania czasu razem z kumplem, zwiedzając mapę z powietrza. <laughs> Jakże się myliłem. Tak dużo niebezpieczeństw czyha na tego pterka. Postanowiłem więc zrobić wam mały poradnik, który opisuje klawiszologię i mechanikę tego pterozaura. A ciekawostka, Ptera, Pteranodon nie jest dinozaurem, tylko właśnie należy do grupy pterozaurów. Zacznijmy od podstaw. Aby dodać się do grupy, musicie siedzieć razem na ziemi. Aby wystartować, jest kilka sposobów. Albo przytrzymujecie spację, albo tak jak tutaj, bierzcie rozpęd, czyli W plus Shift plus przytrzymujecie spację i puszczacie, kiedy chcecie się wzbić w powietrze. Podstawowe sterowanie jest raczej proste i każdy sobie z tym poradzi, ale może szybko przypomnę. Spacją podnosicie lot do góry. Shiftem przyspieszacie swój lot. Przyciskiem Z zwalniacie lot, a dodatkowo przytrzymując Ctrl ob- obniżacie lot, żeby wylądować na gałęzi. Polecam to robić, jeżeli macie rybkę do zjedzenia, a chcecie to zjeść w całkowitym spokoju. Możecie również złapać się pnia drzewa. Wystarczy podlecieć do niego trzymając Z i prawy przycisk myszy. Przejdźmy do najważniejszej rzeczy, ale i jednej z najtrudniejszych na początku, czyli łowienie ryb w locie. To jest akurat dosyć proste, teoretycznie, ale praktycznie musicie troszkę potrenować, żeby to wychodziło za każdym razem. Zaczynajmy od początku. Musicie lecieć jak najniżej się da wody, trzymając prawy przycisk myszy. Wtedy ten ptera, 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 ten pteradon, no. <laughs> Wtedy ten pteranodon y, jest mniej podatny na wpadnięcie do wody, jest, macie większą kontrolę i w odpowiednim momencie musicie puścić prawy przycisk myszy, żeby złowić rybkę. Nie zapominajcie, że w każdym momencie grozi wam niebezpieczeństwo z wody, z drzew, a nawet w powietrzu, jak możecie teraz zobaczyć. I pamiętajcie, praktyka czyni mistrza. No, im więcej praktyki, tym lepiej.
Gdy jesteście spragnieni, niestety chyba musicie wylądować. Ja nie odkryłem, jak można pić w locie. Jeżeli wiecie, jeżeli jest taka możliwość, dajcie znak w komentarzu. Mam nadzieję, że materiał się spodobał, że Wam pomógł, to najważniejsze, w końcu to poradnik. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Wiem, że w tym tygodniu bardzo krótki materiał, ale nagranie tego i nauka gry tym pterozaurem zajęła mniej więcej tyle, co każdy odcinek wcześniej, każdy film wcześniej. Tak więc yy, wybaczcie, że taki krótki, ale może przydatny. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego.